Hej, witam Was w kolejnym odcinku Kwadransu Studenckiego, programu nie tylko dla maturzystów, którzy chcą się dowiedzieć co nieco o różnych kierunkach, ale też dla osób, które po prostu chcą posłuchać historii naszych gości. A odnośnie gości, to dzisiaj mam wyjątkową osobę, ponieważ jest to studentka na pierwszym roku studiów magisterskich, Paulina. Witam Cię, Paulino.
Cześć.
Może chcesz opowiedzieć trochę o sobie? Co studiujesz? Przede wszystkim na licencjacie, co studiowałaś?
Więc ja ukończyłam licencjat ze stosunków międzynarodowych na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. E, Obecnie e, realizuję magisterkę z międzynarodowych e, stosunków gospodarczych również na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Więc jak widać, troszeczkę zmieniłam sobie ten kierunek studiów, to gdzieś tam chciałam bardziej poszerzyć moje zainteresowania, bardziej tak w ekonomiczną stronę.
Jasne. A właśnie odnośnie tych stosunków międzynarodowych, jak byś mogła je wytłumaczyć? Jakby ten kierunek?
Generalnie no to jest taki interdyscyplinarny kierunek, który poszerza wiedzę w wielu obszarach. My tutaj analizowaliśmy wybrane systemy polityczne, ale też współpracę w obszarze kultury, czy też właśnie badaliśmy złożoność uwarunkowań. No, zdecydowanie jest to taki kierunek, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Ja na przykład, jako, jestem, jako że jestem miłośniczką nauki języków obcych, no mnie odpowiadało jak najbardziej to, że mieliśmy do wyboru gamę tych przedmiotów, jeżeli chodzi o języki, i mogliśmy się zdecydować na dwa. Co nie wiem, czy jest na innych uczelniach, natomiast na Uniwersytecie Ekonomicznym taka możliwość jest.
Okej, już powoli wyprzedzasz moje dalsze <laughs> pytania. Ale y, może też główne pytanie, skąd w ogóle pomysł, żeby studiować stosunki międzynarodowe?
No wiesz co, no to myślę, że każdy maturzysta stoi przed tym wyborem i zawsze to jest takie, w którą stronę chcę podążyć. U mnie to było tak, że ja właśnie głównie chodzi o tą naukę języków obcych, dlatego się zdecydowałam, ale też zauważyłam, że gdzieś tam interesuję się innymi kulturami, więc jak zobaczyłam w ofercie stosunki międzynarodowe, no to stwierdziłam, że chyba to będzie coś dla mnie.
Okej. A jak właśnie wybierałaś uczelnię, bo mówisz, że studiujesz na U E K-u, to czemu akurat U E K?
No to też jest takie ciężkie pytanie. Myślałam też nad Uniwersytetem Jagiellońskim, ale no, Uniwersytet Ekonomiczny jednak myślałam, że więcej jakby dostanę tej takiej wiedzy ekonomicznej, gdzieś tam tej makroekonomii czy mikroekonomii będę mogła się nauczyć.
Mhm. I, i spełniło?
E, tak, spełniło oczekiwania, totalnie nie żałuję tej decyzji.
Okej, ekstra. A może jeszcze wróćmy tak do początku, na temat, porozmawiajmy sobie na temat rekrutacji. Jak to wyglądało, czy, czy były jakieś takie specjalne wymagania, co trzeba w ogóle przede wszystkim zdawać na maturze?
E, dobra, no to z tego co kojarzę, to e, brane są pod uwagę dwa przedmioty. Jeden to jest język obcy i to zazwyczaj będzie język angielski. E, I druga, że tak powiem, gama przedmiotów, z których wybieramy, no to tutaj mamy e, matematykę, geografię, e, historię czy W O S i społeczeństwo.
Okej. I też e, dzięki jakimś konkursom jak najbardziej można się dostać.
Tak. Mhm.
A czy, czy pamiętasz, jakie były progi mniej więcej?
Myślę, że nie było aż tak ciężko. To się też z- zmienia z dnia na roku. Znaczy z roku na rok. E, I teraz wiem na przykład, że zwiększyli w ogóle limit, e, jaki trzeba mieć, żeby dostać się na ten kierunek, ale też zwiększyli limit e, osób, które mogą studiować na tym kierunku. Podejrzewam, że to jest właśnie związane z tym wzrostem zainteresowania tym konkretnym kierunkiem.
Jasne. No w sumie no to były trzy lata temu, dlatego...
No troszeczkę minęło, tak.
Tak, dlatego jak ktoś jest ciekawy, jak to aktualnie wygląda, no to o, oczywiście zamieścimy link e, z aktualnymi progami i, i przedmiotami, które możemy zdawać.
<laughs>
A odnośnie tych początków, jak już się dostałaś na studia, zaczął się semestr, to już jeszcze była pandemia, czy...
Nie, jeszcze nie było pandemii. Ja miałam przyjemność mieć ten jeden semestr na uczelni, a na początku kolejnego już zaczęła się ta pandemia, więc już musieliśmy się przełożyć na ten tryb zdalny.
A jak w ogóle wyglądały początki? Pod względem nauki było ciężko, czy...
No myślę, że dla każdego studenta są ciężkie. Z tego trybu licealnego trzeba się przerzucić na studia, czyli też przyzwyczaić się do tego większego wymiaru godzin, że wykłady trwają te półtorej godziny, też w zależności od przedmiotu. No i też do tego ogromu nauki, który da się z czasem, do którego da się z czasem przyzwyczaić. Przede wszystkim systematyczna nauka i nie zostawianie sobie wszystkiego na ostatnią chwilę.
Jasne.
Ale z tego, co kojarzę, przy sesjach egzaminacyjnych nie było problemu ze zdawaniem.
Okej. A właśnie pod względem tych e, wykładów, e, to macie, domyślam się, że wykłady, ćwiczenia, jakieś konwersatoria, czy, czy jest jeszcze jakiś taki specjalny rodzaj przedmiotów?
Mhm. Dokładnie to, co wymieniłeś, taką mamy możliwość przedmiotu.
Okej. A pod względem e, nauki to, no bo tak jak wspomniałaś, stosunki międzynarodowe to jest dość taki obszerny temat, to w głównej mierze to jest e, teoria sama, czy, czy też praktyka?
No właśnie, może cię tutaj zaskoczę, troszeczkę teorii, ale troszeczkę też praktyki. No nie wiem, mogę przytoczyć chociażby nazwę jednego kursu, warsztaty praktycznego komunikowania, gdzie mieliśmy możliwość stworzenia tam projektu i nauki w ogóle, jak stworzyć e, prezentację, co może cię zaskoczyć, wcale nie jest takie proste.
Okej. Jak?
No i teraz czuję się przygotowana, teraz na magisterce, jak trzeba zrobić prezentację, czy zaprezentować coś przed grupą, no to nie ma większych problemów.
Okej. A miałaś jakiś taki przedmiot, który szczególnie cię zaskoczył? Czy to pozytywnie, czy negatywnie?
Myślę, że na przykład protokół dyplomatyczny był fajnie poprowadzony, bo też się nie spodziewałam, że będziemy mieć akurat taki przedmiot, bo to był protokół dyplomatyczny i etykieta, więc mogliśmy się gdzieś tam, oprócz tego, że poszerzyć wiedzę na temat takie dyplomatyczne, odnośnie jak funkcjonują placówki dyplomatyczne, to też mieliśmy okazję gdzieś tam um, dowiedzieć się o tej etykiecie w biznesie.
Jasne, jasne. Czy był taki przedmiot, z którym miałaś najwięcej problemów? Że taki najtrudniejszy?
No, ciężko mi teraz tak sobie przypomnieć, może gdzieś tam um, pod względem materiału makroekonomia, e, czy też tak, makroekonomia, ale e, jakoś się udało wszystko opanować. Na początku to było tak, że ja po prostu na początku tego przedmiotu pomyślałam sobie, aha, będzie z tym problem. E, ale potem się okazało, że wszystko jest, jakby da się wszystkiego nauczyć i też prowadzących mieliśmy fajnych, więc nie było większych problemów ze zdaniem.
Jasne. Ile w ogóle liczy osób kierunek?
Jak ja byłam na licencjacie, to mieliśmy osiemdziesiąt limit, ale zaczynało tak sześćdziesiąt. Pod koniec było nas już tak czterdzieści parę osób.
I to jakby były osoby, które zrezygnowały, bo stwierdziły, że to jednak nie to, czy, czy raczej właśnie...
Różne przypadki. Różne przypadki. Jedne osoby zdecydowały, że to jednak nie to i chcą w ogóle w innym kierunku podejmować studia później i się rozwijać. Ale też były takie osoby, które na przykład przez niezdanie jakichś tam kilku przedmiotów stwierdziły, że no, nie widzą się tutaj na tym kierunku i muszą zrezygnować.
Jasne. Właśnie mówiłaś, że czasem ogrom materiałów jest, jest duży, to czy da się połączyć właśnie na tym kierunku studia z, z jakąś pasją, z pracą?
No tak, na spokojnie. W sensie ja na przykład, no jak wiesz, byłam, jestem w organizacji AIESEC, ja dołączyłam tak naprawdę na trzecim roku, więc gdzieś tam już zaczyna się myśleć o pisanie te, pisaniu tej pracy licencjackiej i na spokojnie miałam czas, żeby sobie działać w organizacji. Wiem też od kolegów czy koleżanek, że na przykład zdecydowali się podjąć jakąś pracę podczas studiów. No też wymiar godzin w tygodniu pozwalał na to, żeby móc sobie pracować.
Jasne. W ogóle oprócz e, organizacji AIESEC są jeszcze jakieś takie koła naukowe e, typowo właśnie dla waszego kierunku?
Tak, ale ja ci teraz nie chcę przytoczyć złej nazwy, więc to trzeba byłoby zerknąć po prostu na stronę.
Mhm, ale istnieją.
Ale jest, tak.
Mhm, jasne.
Mhm.
I to jest zrzeszenie jakichś studentów, gdzie...
Bardziej to jest takie, że po prostu w obrębie naszego kierunku szuka się chętnych osób, które chciałyby właśnie uczestniczyć i być częścią takiego koła. Chcą coś, chcą coś robić więcej poza studiami i wtedy z wybranym prowadzącym po prostu tworzą różnego rodzaju projekty.
Jasne. A pod względem pracy, tak jak wspomniałeś, że da się połączyć.
Jakie są perspektywy pracy po tym kierunku?
Mm, no wiesz co, no rozmaite, naprawdę. Y, zaczynając od pracy w dyplomacji, e, ale też w międzynarodowych przedsiębiorstwach, no jako że stosunki międzynarodowe, no to gdzieś tutaj e, wyobrażamy sobie, że będzie e, czekała nas praca w międzynarodowym środowisku, E, ale też w przedsiębiorstwach krajowych, e, również w mediach. Naprawdę to jest taki kierunek, gdzie y, myślę, że spokojnie wszędzie się znajdzie pracę taką, jakbyśmy na przykład chociażby w banku chcieli znaleźć, to nie będzie z tym problemu, bo no mówię, rozwija wiedzę w różnych obszarach.
Okej, ale właśnie mówisz, że głównie jakaś taka dyplomacja, czy może właśnie kierowanie się na jakieś takie międzynarodowe rynki?
Tak, albo dyplomacja, albo to kierowanie się na międzynarodowe rynki, to myślę, że dla takich osób, które gdzieś tam widzą siebie, swoją karierę w tym.
Jasne. A ty już masz plan na przyszłość?
No mam, ale nie zdradzam.
Nie? Tajemniczy? No dobrze, dobrze. A odnośnie właśnie tych rynków, skoro mówisz, że są dwa języki, to już od początku studiów są dwa języki wprowadzane i jest nauka dwóch języków, czy na przykład od, nie wiem, trzeciego semestru?
No właśnie, dobrze, że, że wspominasz. E, bo tak, zaczyna się nauka od w zasadzie już pierwszego semestru i ona trwa dwa lata e, z każdego tego języka. Czyli w moim przypadku był to język angielski i język niemiecki. E, I po tych dwóch latach na zakończenie e, jest pisany e, egzamin standaryzowany.
Mhm, jasne. I tak, tak jest na wszystkich kierunkach na U E K-u, czy akurat tylko na tym?
E, Wiesz co, wiem, że jest poszczegół- poszczególne po prostu kierunki mają tą możliwość dwóch e, języków, e, ale no na przykład prawo to chyba ma tylko jeden.
Mhm. A właśnie odnośnie jeszcze uczelni mam pytanie. Jak oceniasz U E K? Mm, bo wydział jest twój gdzie? Gdzie się znajduje?
No, na Rakowickiej. My tam mamy, y, tak, my mamy cały kampus w jednym miejscu i to jest super. E, My to zawsze podkreślamy, że bardzo nam się to podoba, szczególnie jeżeli na przykład jest mało czasu, żeby przenieść się z jednej sali do drugiej. Em, No i co? No i na pewno bardzo mi się podoba ta uczelnia, podoba mi się podejście też prowadzących, które jest zdecydowanie takie prostudenckie, tak jak Ci wspomniałam, podczas sesji nie mieliśmy większych problemów ze zdawaniem. Em, No i też zawsze da się poprosić o pomoc takiego wykładowcę czy ćwiczeniowca.
Jasne. A właśnie pod względem tych, tych wydziałów, skoro to jest w jednym miejscu, bo wiadomo, możemy sobie przeczytać, że tam jest basen, nie wiem, czy cały czas funkcjonuje.
Tak, teraz jest otwarty.
O, no to jest basen, są, nie wiem, jakaś biblioteka pewnie, stołówka i faktycznie to tak wygląda, że można korzystać i to jest tak w miarę, że tak powiem, nie wiem, przystępne dla studentów.
Mhm. Nie, no teraz to coraz więcej osób w ogóle jest na tym kampusie, podkreślmy, bo w czasie pandemii no to Mało osób się pojawiało, jak i też jak byłam jeszcze na trzecim roku, to wtedy widzieliśmy, że faktycznie w zasadzie uczelnia świeciła tak pustkami, przysłowiowo mówiąc. No ale teraz to wszystko odżyło i faktycznie jest ta stołówka i ja chodzę na, tam do, na obiadki, są bardzo dobre, polecam. Mamy też oczywiście bibliotekę odnowioną. Mamy też taką możliwość jak pójście do sali katalogowej, czyli jeżeli ktoś potrzebuje takiej strefy ciszy, popracować, czy nie wiem, zrealizować jakiś projekt, no to tam jak najbardziej ma na to możliwość.
Jasne. Widzę, że są same, same zalety. Są jakieś wady?
Tak, ja nie widzę tu wad, nie wiem, naprawdę. Albo teraz mi nie przychodzą do głowy.
Jasne, czyli uczelnię polecasz, a i tak patrząc z perspektywy tych trzech lat, no już w sumie czterech, na sam kierunek, też myślisz, że, że warto było?
Z perspektywy teraz, tak, że warto było iść? Tak, ja nie żałuję tej decyzji. Ja naprawdę dużo się nauczyłam i dużo zawdzięczam temu kierunkowi, tym ludziom, których poznałam. No, ja nie zmieniłam kierunku dlatego, że tamten mi się nie podobał, to muszę podkreślić. Po prostu chciałam gdzieś tam poszerzyć tą jeszcze bardziej wiedzę i zobaczyć, że gdzieś tam te, to jest najbardziej zbliżone moim zainteresowaniom.
Jasne. A, a jeszcze właśnie chciałem zapytać cię o praktyki, jak to wygląda?
Podczas studiów um, mamy do zrealizowania praktykę w wymiarze stu dwudziestu godzin. I tutaj tak naprawdę jest dowolność, jeśli chodzi o miejsce, jak i realizację tej praktyki. Mamy kogoś takiego jak opiekuna praktyki, każdy kierunek coś takiego ma. I po prostu, jeżeli byłby problem ze znalezieniem takiej praktyki, no to oczywiście taka osoba może jak najbardziej doradzić.
I ze słyszenia zwykle gdzie ludzie robią praktyki?
W, albo w Urzędzie Miasta, ja na przykład robiłam na Forum Ekonomicznym w Karpaczu. Bardzo polecam, bo też dużo mi dało to doświadczenie. Um, czy też właśnie w placówkach dyplomatycznych.
A odnośnie właśnie jeszcze tych przedmiotów, czy wy sami dobieracie sobie przedmioty na każdy semestr, czy to jest odgórnie nałożone?
Wiesz co, my akurat, nasz rocznik akurat nie wybierał tych przedmiotów, my wybieraliśmy specjalizację e, i mieliśmy do wyboru albo Euroazję, albo politykę i komunikację międzynarodową. E, Jest też możliwość wyboru ścieżki indywidualnych, indywidualnego toku studiów, gdzie właśnie w tym przypadku sam sobie wybierasz przedmioty. Ale myślę, że to są takie jednorazowe po prostu przypadki, które decydują się na taką ścieżkę.
A odnośnie właśnie studentów studiujących stosunki międzynarodowe, czy istnieje jakiś taki stereotyp, tak jak nie wiem, jest stereotyp o matematyku, informatyku, to czy jest o studencie stosunków?
Może, że taka osoba lubi dużo się angażować w takie życie na uczelni, czy też w organizacjach studenckich.
lub kołach naukowych. Myślę, że generalnie to jest taka osoba, która chce oprócz tego studiów robić coś więcej.
I to jest prawda, czy...
W moim przypadku się to sprawdziło.
Okej, okej. Jakbyś miała teraz dać sobie taką radę, jakbyś szła na nowo na ten, na studia, to co by to było?
Mhm.
Na czym naj, najbardziej trzeba się skupić, warto się skupić, albo czego unikać? Czy jest coś takiego?
To jest ciężkie pytanie, ale może to, żeby nie bać się tak tej sesji i po prostu już od pierwszego dnia nie myśleć o niej, tylko po prostu cieszyć się tym czasem studenckim e, i poznawać nowych ludzi, e, a po prostu jak przyjdzie sesja, to przyjdzie i na spokojnie się ją zda, a nie nastawiać się od razu, że o nie, jak ja to przeżyję.
Jasne. To chyba wszystkie pytania, jakie miałem do ciebie. Bardzo dziękuję za przybycie i, i co, i życzę dalszych sukcesów na magisterce.
Ja również dziękuję za rozmowę, bardzo miło było. Dziękuję za zaproszenie.
Dzięki wielkie.
Dzień dobry, Paulino.
Cześć Krzysztofie.
Moja kolej na kilka szybkich pytań dla ciebie. Dość skondensowana forma odpowiedzi. Jeżeli się da, to tak lub nie, a maksymalnie dwa zdania.
Okej.
Bo inaczej kończymy rozmowę. Żartowałem. <laughs> Taki standardzik, który tak naprawdę mm, pada w każdej rozmowie. Ulubione miejsce w Krakowie. Jakieś jedno.
Rynek.
Rynek. Prosto i na temat. Jedzenie na mieście czy gotowanie?
Gotowanie.
A wspomniałaś o obiadkach na U E K.
Jeżeli jest więcej czasu spędzonego na uczelni, no to wtedy decyduję się na e, obiad na uczelni. E, ale osobiście odkryłam sobie pasję gotowania, więc czemu nie?
Nauka do sesji tydzień przed czy miesiąc przed?
Miesiąc przed.
A najtrudniejszy semestr w toku twoich studiów? Da się wyróżnić jeden?
Mm, ostatni, e, bo wtedy mieliśmy też pisanie licencjatu. To myślę, że...
I to zajęło najwięcej czasu.
Myślę, że pogodzenie tego, jak i właśnie pisania licencjatu i ten taki stres, pod względem stresu myślę, że to był taki najcięższy.
A w takim razie wspomniałaś, że macie wykłady, konwersatoria, ćwiczenia. Czy któryś typ zajęć odpowiadał ci najbardziej? Był najbardziej praktyczny, najbardziej przydatny, naj, najciekawszy?
To myślę, że forma konwersatoriów, bo zarówno mieliśmy tutaj tą wiedzę teoretyczną, ale mogliśmy wdać się w dyskusję na różne ciekawe tematy.
Które konwersatorium albo w ogóle przedmiot był najciekawszy pod tym względem, że miał najwięcej wspólnego z rzeczywistością?
Ja bym tutaj skłaniała się ku negocjacjom w środowisku wielokulturowym. Bardzo pozytywnie wspominam ten przedmiot.
Ulubiony przedmiot?
To myślę, że warsztaty praktycznego komunikowania.
A najmniej ulubiony?
Mm, myślę, że ciężko się uczyło o problemach Afryki.
Stosunki międzynarodowe to kierunek tylko i wyłącznie związany z karierą polityczną, tak czy nie?
Nie, zdecydowanie nie.
Nauka w bibliotece czy nauka w mieszkaniu?
W mieszkaniu.
A w takim razie kawa, herbata czy energetyk?
Herbata zdecydowanie zielona.
A powiedz mi proszę, film lub książka, który najbardziej kojarzy ci się z twoim kierunkiem?
Hmm, to może Mission Impossible. <laughs> Ponieważ były wzloty i upadki, można tak powiedzieć.
Ponieważ?
Dlatego.
Dobrze, a największe zaskoczenie, czyli coś, co najbardziej odbiegało od twoich oczekiwań, które gdzieś tam miałaś przed rozpoczęciem studiów?
Ojej, ja w ogóle się pozytywnie zaskoczyłam tym kierunkiem, powiem szczerze, bo myślałam, że będzie więcej tej polityki, a jednak to oscylowało na różnych obszarach. No i też właśnie zahaczyliśmy o takie tematy kulturowe.
A czy jest taka rzecz, którą chciałabyś zmienić w swoim kierunku? Jakaś jedna. Co by to mogło być?
Może więcej takich praktycznych przedmiotów, bo wiem, że jest po prostu tej teorii trochę praktyki, ale jednak fajnie jakby było tej praktyki jeszcze więcej.
Rozumiem. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję również.
Wam również dziękujemy i oczywiście oczekujcie następnych odcinków Kwadransu Studenckiego, które pojawią się już niebawem. Nie zapominajcie subskrybować kanału. Hej!